Proszę Państwa, jeszcze chciałem kilka słów o zespole, o Universal Band. Otóż, proszę Państwa, oprócz tego, że fantastycznie grają, chciałem zwrócić uwagę, że większość z nich to są młodzi ludzie. Proszę Państwa, oni naprawdę ciężko pracują, robią to zupełnie za darmo. Dorabiają sobie, proszę Państwa, z reguły na jakichś na przykład weselach. Tutaj prośba do młodych ludzi na sali, jeżeli ktoś z Was chce wspomóc Universal Band, żeńcie się, wychodźcie za mąż i proście ich, żeby grali na waszych weselach. W ten sposób możecie pomóc. Ten zespół, proszę Państwa, to jest jeszcze ciekawostka. Oprócz tego, że fantastycznie gra, już jest odnotowany w Księdze Rekordów Guinnessa. Otóż pan Józef Janta oraz pan Stefan Sowa we dwóch mają więcej lat razem niż pozostała część zespołu. Taka ciekawostka. Proszę Państwa, przed Wami niesamowity duet Natalia i Stefan. Natalia i pan Stefan, przepraszam, Wełna. Wykonają jeszcze jedną pastorałkę, czyli jeszcze jedne życzenia nadesłane przez Andrzeja Pacułę. Posłuchajcie.
W nocy cudów świat się zmienia. Niebo sypie złotym groszem. Można się dogadać z losem. Słowa mają czułość w głosie. Świątecznie,
Serdecznie, niech się szczęści w myślach, słowach,
w duchu, w ciele,
w dziełach różnych i kolenda wciąż od nowa będzie domem dla podróżnych. I kolenda wciąż od nowa
będzie domem dla podróżnych.
Szron we włosach, pierwsza zmarszczka, bledną w pierwszej gwiazdy blaskach. Puste miejsce, cień nad stołem, wzrusza i przestaje boleć. Świątecznie, serdecznie, niech się szczęści w myślach, słowach, w duchu, w ciele, w dziełach różnych i kolenda wciąż od nowa będzie domem dla podróżnych.
I kolenda wciąż od nowa będzie domem dla podróżnych.
Niekochane, smutne oczy, czar miłości znów zamroczy. Jak wesoło jest na świecie, gdy się biedne rodzi dziecię.
Świątecznie, serdecznie, niech się szczęści w myślach, słowach, w duchu, w ciele, w dziełach różnych. I kolenda wciąż od nowa będzie domem dla podróżnych. I kolenda wciąż od nowa będzie domem dla podróżnych. Wesołych świąt.
Wesołych i zdrowych świąt!
Proszę Państwa, ja nie mówiłem wcześniej, ale tylko dlatego, że zakładam, że Państwo się domyślacie, że autorem muzyki do tej pastorałki, do tej pierwszej również jest pan Stefan Wełna. Napisał również, tak. Skomponował również muzykę do utworu, który słyszeliście wcześniej, pieśni stojących na skraju drogi, którą wykonywała Natalia ze swoimi kolegami, z Łukaszem, Grzegorzem i Łukaszem. Proszę Państwa, jeszcze tylko, dobrze Panie Stefanie, ale muszę jeszcze powiedzieć coś o sobie. Proszę Państwa, ja tutaj mam ściągawkę tego, co miałem dzisiaj mówić. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście, że ani raz nie spojrzałem. No chyba należą mi się za to brawa. Proszę Państwa, wystąpili dzisiaj przed Wami Stefan Wełna, Tadeusz Apryjas, Natalia, Łukasz, Grzegorz, Łukasz, czyli zespół Przespół oraz fantastyczny Universal Band pod dyrekcją pana Józefa Janki. Prosimy na scenę. Przypominam, nie po co ja przypominam, spotkaliśmy się tutaj po to, aby się wprowadzić w tę piękną, przepiękną, świąteczną atmosferę, żeby złożyć wam życzenia wesołych świąt. Stefan i Natalia już to uczynili teraz, te życzenia od wszystkich wykonawców.
Uwaga, uwaga, uwaga. Ale 3, 4. Wesołych świąt! Proszę Państwa, proszę pozostać jeszcze na miejscach. Prosił mnie pan Sebastian Wróbel, który jest przewodniczącym Rady Gminy, że chciałby jeszcze powiedzieć kilka słów. Podejrzewam, że chciałby nawiązać do tego pięknego jubileuszu, tego 40-lecia. Z tym, że pan Sebastian prosił mnie, żebym go zapowiedział, że on chce mówić jako muzyk. A kim on ma być, jak on się urodził w Wojniczu?
Szanowni Państwo, szanowni muzycy, dużo się mówi o tym, że Państwo robicie dzisiaj wrażenia, ale myślę, że dzisiaj specjalne życzenia tak naprawdę w Waszym kierunku. Moi drodzy, zacznę od tych, których jest najwięcej, Universal Band. Moi drodzy, w tamtym roku, około czerwca, miałem zaszczyt być na koncercie dyplomowym koleżanki sopranistki w sali lustrzanej w Tarnowie. Moi drodzy, siedziałem na sali i nagle zaczęła wychodzić orkiestra. Patrzę, jeden kolega z Zakrzowa, drugi z Zakrzowa, trzeci. Myślę sobie, no pomyliłem salę. Proszę Państwa, nawet popatrzyłem za ramię, czy tam gdzieś pan Stefan nie stoi. Ale nie, okazało się, że jestem w Tarnowie. Moi drodzy, serdecznie Wam dziękuję, bo świetnie się sprawdzacie w muzyce klasycznej jako akompaniatorzy. Naprawdę wielkie ukłony. Moi drodzy, życzenia. Moi drodzy, moja żona powiedziała, żeby krótko i szybko, więc mówię. Przede wszystkim, żebyście grali w jak najróżniejszych składach, mogli się realizować w każdym możliwym składzie jako soliści, akompaniatorzy, bo to daje niesamowitą frajdę. Od nowa można odkryć instrument, na którym się gra i poznać fantastycznych ludzi. Błędy. Błędów się robi dużo, ale powiem wam, jak mówił Tomasz Stańko, który ma dzisiaj jest 70 lat, pytany przez redaktora, Panie Tomaszu, czy pan się nie myli? On mówi, no proszę pana, mam 70 lat, więc się mylę. No ale co pan robi z tym, żeby jakoś to wyszło? No po prostu trzymam dźwięk, a reszta ekipy ma dorobić harmonię, moi drodzy. I takiego bandu, takiej ekipy życzę każdemu z was. Proszę państwa, kilka zdań jeszcze odnośnie pana Józefa. Panie Józefie, ja się nie będę zbliżał do pana z jednego względu. Pan zaraża wirusem. Niestety, wirusem muzyki o nazwie sekcja dęta. Powiem krótko, zaraził pan pół Zakrzowa. Ja myślę, że chętnie bym usłyszał, żeby ten wirus przeniósł się tak naprawdę na całą gminę. Udało się panu to, czego nie udaje się pedagogom w szkołach, nie udaje się rodzicom ani innym ludziom, którzy pracują z młodzieżą. Przede wszystkim wyciągnąć ich sprzed komputerów, a po drugie, no przepraszam, to jest taka prawda, jak Bach mówił, 5% talentu, 5% szczęścia i 90% ciężkiej pracy. Ci chłopcy naprawdę ciężko pracują i za to, że udało się panu ich zmobilizować do tej pracy, naprawdę serdecznie dziękuję. Kolejny band, proszę państwa, muszę, przepraszam, że tak długo, ale muszę.
Kolejny band, band Natalii. I też, żeby nie było patetycznie, słyszałem wywiad Pendereckiego i Kilara. Tak, tak. Dlaczego to mówię? Dlatego, że pytani, czy panowie słuchacie jakiejś muzyki klasycznej? Tak, jak żeśmy byli w szkole i robiliśmy warsztat, ale czy teraz słuchacie? Nie, żeby mieć tylko i wyłącznie swój charakter. Myślę, że ten band już przeszedł etap szkolenia. Teraz najwyższy czas zrobić swoją muzykę. Bardzo dziękuję. Solistka. Przede wszystkim ja pamiętam, jak Natalia przychodziła po złotówkę do pana Stefana, bo jedzie do Tarnowa, do Magdy Piwowarczyk, potem do pana Bałaty, wielu jeszcze innych muzyków. Natalię, można mieć 7 oktaw jak Steczkowska, można mieć vibrato jak Whitney Houston i power w głosie jak jej chrzestna matka Aretha Franklin, ale trzeba mieć najważniejszą rzecz, czyli duszę, duszę muzyka i dużo feelingu, jak to się popularnie mówi. Myślę, że tym feelingiem obdarzyłabyś wielu, wielu innych muzyków. Za to Ci serdecznie dzisiaj dziękuję. Proszę Państwa, jeszcze na koniec jedno zdanie. Nestorzy dzisiejszym. Pan Stefan, jak to można spokojnie powiedzieć, ojciec rodu tutaj muzycznego, który stoi. Panie Stefanie, serdecznie dziękuję za to, że potrafi Pan stworzyć taki klimat, gdzie ta młodzież wychowuje się muzycznie. Jest sztab ludzi, to pańscy ludzie, to tak trzeba powiedzieć. Jak usłyszałem od pani Krysi, że to już ostatni raz, już Pan nie chce grać na gitarze, myślę, że to by był największy błąd w Pana życiu. Myślę, że Pan go nie zrobi. Liczę na to, że kolejny rok będzie równie udany i tych muzyków będzie jeszcze więcej. Serdecznie dziękuję i oddaję już głos Panu Waldkowi. Dziękuję.
Ja powiem krótko. Sebastian, Bogusław Kaczyński przy tobie to pikuś. Panie i panowie, burmistrz pan Jacek Kurek.
Szanowni Państwo, ja nie będę odnosił się do wypowiedzi pana przewodniczącego, bo jutro mamy wspólne posiedzenie Komisji Rady Gminy, a 30 uchwalamy budżet. Ale powiem tak, no Sebastian na sesjach równie czasem dużo lubi mówić. Także ja zdecydowanie krócej. Drodzy Państwo, gratuluję wszystkim wykonawcom. Panie dyrektorze, gratuluję, myślę, wspaniałego koncertu. Pozwolę sobie Państwa zaprosić na kolejny koncert, który odbędzie się 5 stycznia w Kolegiacie Wojnickiej. Również współorganizatorem jest Gminny Ośrodek Kultury. Drodzy Państwo, w grupach społecznych odbywają się już w tej chwili spotkania wigilijne. Było spotkanie zorganizowane dla osób samotnych przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej. Było spotkanie w ośrodku zorganizowanym przez przy szkole. Drodzy Państwo, również korzystając z tak licznej obecności Państwa, pozwólcie, że złożę Państwu najlepsze życzenia. Życzę, aby święta spędzili Państwo w miłym, serdecznym gronie, w otoczeniu miłością. Życzę, aby kolejny rok był rokiem szczęśliwym, żeby był wypełniony 365 udanymi, szczęśliwymi dniami. Życzę do siego roku i wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, w Gminnym Ośrodku Kultury w Wojniczu rocznie, ja to sprawdziłem, każdego roku odbywa się przynajmniej 100 imprez. I tu nie chodzi o ilość, ale każda impreza to również wysoka jakość, czego byliście dzisiaj Państwo świadkami. Dziękujemy bardzo, życzymy miłego, bezpiecznego powrotu do domu i zapraszamy na wszystkie imprezy organizowane przez Gminny Ośrodek Kultury w Wojniczu. Dobranoc.
No fajne, ale za długo chyba. No co ci poradzę? No.